Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gramy na Wynos, tym razem poświęconym tylko i wyłącznie jednej produkcji, czyli właśnie Bad Piggies. Myślę, że bardzo warto się skupić na tej grze i większość z was prawdopodobnie ją kojarzy, ponieważ jest to pierwsza od wielu lat tak naprawdę produkcja studia Rovio, która nie jest Angry Birds. Co prawda dzieje się tak jakby w tym samym świecie, to jest to samo uniwersum, ale polega na czymś innym i zaraz sobie zresztą zobaczycie. Odpalmy sobie jakiś jeden z pierwszych, prostszych poziomów, żeby pokazać, jak to tak naprawdę się prezentuje. Gra oczywiście skupia się na fizyce, podobnie jak zresztą właśnie Angry Birds, czyli ta najbardziej popularna produkcja studia Rovio, ale robi to w zupełnie inny, według mnie bardziej ciekawy, bardziej pokrętny sposób. Jak widzicie tutaj, żeby dostać się właśnie naszymi świniakami, czyli głównymi bohaterami tej gry, musimy skonstruować odpowiedni pojazd, żeby dojechać właśnie tutaj na sam koniec. No i standardowo mamy do dyspozycji na początku dość mało elementów, takie podstawowe jak koła, wiatrak i tak dalej. Oczywiście musimy naszą świnię tutaj umieścić. No i taki pierwszy jakby y, najbardziej intuicyjny pojazd jest skonstruowany i on sobie bez problemu dojeżdża do samego końca. Oczywiście wiatrak jest takim elementem, którego można używać podczas gry, więc właśnie ja sobie go tutaj włączam i wyłączam zależnie od mojej woli. No i jak widzicie, dojechanie do końca nie było dość trudne, ale co jest właśnie fajniejsze według mnie niż w Angry Birds właśnie w Bad Piggies, to są poszczególne wyzwania do poziomów. Na przykład ja w tym momencie, jak widzicie po tych ikonach, które były teraz na górze, możemy sobie zobaczyć jeszcze raz, mam do zebrania taki dodatkowy przedmiot, to jest ta kostka z gwiazdką i przy okazji dodatkowym wyzwaniem jest wykonanie tego przejazdu bez użycia właśnie wiatraka, który jest jednym z moich dostępnych elementów, więc go wyrzucamy, a żeby się poruszyć do przodu, musimy tutaj konstru- właśnie jakoś konstruować te machiny tak, żeby zabawić się tą fizyką w odpowiedni sposób. Ja teraz właśnie sobie przygotowałem coś takiego, co dzięki swojej takiej prawie podobnej do motoru konstrukcji samo potrafi sobie zjechać z tej górki. Przy okazji powinno zebrać zarówno gwiazdkę, jak i dojechać do celu bez właśnie użycia wiatraka, więc tak się wypełnia tutaj poszczególne cele. Można je oczywiście robić też osobno, to nie musi być zrobione wszystko tak jakby w jednym. Jedynym warunkiem jest to, żeby w ogóle dotrzeć do samego końca z naszą świnią. Jedynym mankamentem takim, jeżeli chodzi o rozgrywkę, według mnie jest to, że no, skutkiem całego tego silnika fizycznego jest to, że jeden przejazd tak naprawdę może wyglądać w różny sposób, nawet jeżeli my go nie kontrolujemy. Ja na przykład w tym momencie, w tym poziomie mam taki pojazd, taką zupełnie dziwną już machinę. No jak widzicie, w tym momencie się rozbiłem, ale y, jest to tak naprawdę jeden z wielu sposobów, na jaki ten przejazd może się skończyć. Na przykład jeżeli puszczę go w tym momencie drugi raz, to okazuje się, że wszystko wygląda zupełnie inaczej. Tak naprawdę mi właśnie tym samym pojazdem udało się wypełnić wszystkie cele, czyli nie wykorzystać metalowego koła i dojechać do końca bez zniszczenia pojazdu, no bo oczywiście tutaj możemy też e, zniszczyć wszystko po drodze, co mieliśmy i tylko dorzucić jakiegoś, jakimś cudem naszego świniaka do końca. E, ale no, jest to pewna rzecz, którą, na którą warto zwrócić uwagę, bo często należy próbować też po kilka razy. No, jeżeli chodzi o ilość poziomów, to na, na tym świecie, w którym ja się w tym momencie znajduję, jest ich właśnie czterdzieści pięć, łącznie z tymi niebieskimi, które są bonusowe. To jest taka, powiedzmy, że zabawna wstawka fabularna, gdzie właśnie nasza świnia traci swoją czapkę i wyrusza w jakieś tam podziemia, żeby się tam, żeby ją odzyskać. No i to są zwykle trochę bardziej złożone poziomy. Jak widzicie, mój pojazd już tutaj jest taki, no, dość dziwaczny. Ale w ten sposób mogę sobie dojechać do końca. Mam sprężynę, która mnie odbija i y, takie, takie coś, co mi pomoże później jakoś się przedostać. No, tym razem się udało. Jest to dość niepewny sposób na wykonanie tego poziomu, no ale jakoś działa. Dobra, oprócz tego podstawowego właśnie świata, w którym ja byłem, to jest pierwszy, pierwszy świat, który skupia się właśnie na takim poruszaniu po no po prostu po ziemi, po płaskim podłożu. Mamy też na przykład drugi, który już bawi się zupełnie innymi rzeczami, jeżeli chodzi o rozgrywkę. Tutaj skupiamy się na lataniu, co też y, narzuca nam taki inny rodzaj rozgrywki. Jest tutaj więcej tak naprawdę zręczności niż właśnie planowania. Y, używamy głównie właśnie balonów, które też mają odpowiednią wagę i zależnie od naszego pojazdu mogą nas, nas unieść albo nie. No i na przykład teraz muszę sobie tak na zmianę w miarę zręcznie sterować za pomocą tych dwóch e, moich elementów, które mi do tego służą. No i jakoś udaje się właśnie też zebrać na przykład tutaj przedmiot i dolecieć do końca. Tutaj też wraz z kolejnymi poziomami jest coraz trudniej. E, latanie na przykład zaczyna się łączyć, prawda, z takim jeżdżeniem i trzeba ostrożnie na przykład e, sterować tym w ten sposób, żeby sobie te balony tak jakby pękać po prostu, żeby one nam pozwoliły zjechać dalej, niżej.
W każdym razie, jeżeli chodzi o rozgrywkę, to myślę, że każdy, kto szuka takiego wyzwania logicznego, spokojnie to tu znajdzie. Tak jak ja mówiłem, mi akurat ta gra na, tak naprawdę bardziej pasuje niż Angry Birds, bo jest tutaj troszeczkę mniej losowości, a więcej takiego naszego faktycznego udziału, jeżeli chodzi o logiczne myślenie. No i przy okazji jest bardzo fajny design tak naprawdę tych głównych bohaterów. No, w ogóle oprawa też audiowizualna stoi na bardzo fajnym, jeżeli chodzi właśnie o gry mobilne, poziomie. No, to prawda, Rovio nas już do tego przyzwyczaiło, ale tak naprawdę Bad Piggies jest nawet nieco bardziej humorystyczne i takie po prostu wesołe niż, niż właśnie Angry Birds. I jeszcze na sam koniec pokażę wam trzecią mapę, która jest w tym momencie tutaj dostępna, raczej taki zbiór map, który nazywa się Sandbox. Każdą z tych map odblokowywujemy sobie za pomocą y, po prostu przechodzenia map w danym poprzednim świecie, więc ja na przykład przeszedłem sobie dwanaście map w tym pierwszym skupiającym się na jeżdżeniu właśnie y, i dzięki temu odblokowała mi się pierwsza mapa sandboxowa, która trochę narzuca też właśnie jeszcze inny rodzaj rozgrywki. Mamy taką wielką, wielką mapę, na której mamy porozrzucane, akurat tutaj jest dwadzieścia tych obiektów y, pobocznych, które trzeba zebrać. Znaczy tutaj akurat chyba nie ma końca, tylko właśnie e, musimy tylko zebrać dany obiekt i możemy sobie zrestartować albo zebrać je wszystkie, prawda, w, w jednym rzucie. To jest raczej niemożliwe, ale wiele z nich można zebrać pojedynczo. E, no i też zdobywając sobie gwiazdki w poszczególnych poziomach z danego świata, zdobywamy kolejne elementy, które możemy w tym sandboxie wykorzystać. Więc tutaj, jak widzicie, mamy bardzo dużo kratek do dyspozycji, w które możemy przedmioty wkładać e, i bardzo dużo przedmiotów. Ja nawet teraz nie mam za bardzo, nie wiem, wielkiej, jakiejś oszałamiającej ilości, więc tak naprawdę nie mogę jeszcze zebrać wszystkich gwiazdek, które tutaj są porozmieszczane, ale już mogę sobie tak naprawdę zacząć i, i prawda, tam parę rzeczy pozbierać. Już cztery mam zebrane, tam dalej jeszcze nie dojechałem, ale zobaczymy może tym razem. No i tak to w tym momencie właśnie wygląda. Tutaj akurat większość z nich jest położona na ziemi, ale są też inne właśnie takie e, trudniej dostępne, na przykład e, o, na przykład tutaj trzeba sobie będzie jakoś wylecieć właśnie korzystając tam z balonów czy z jakichś innych rzeczy, bo tutaj naprawdę tych elementów do konstrukcji dochodzi bardzo dużo z kolejnymi poziomami i wyzwań jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i są dość trudne, jeżeli chodzi właśnie o te późniejsze poziomy. No więc co? Tak właśnie się prezentuje Bad Piggies. Według mnie bardzo, bardzo dobra gra, jeżeli chodzi o Studio Rovio i być może nawet ciekawsza dla właśnie niektórych graczy, jeżeli, niż na przykład Angry Birds. Możecie sobie ją ściągnąć na przykład na Androidzie dodatkowo za darmo, no bo tutaj już jest ta polityka Rovio, że na przykład na Androidzie możecie ściągać tą grę za darmo z reklamami, ale zupełnie one tak naprawdę w grze nie przeszkadzają, a na przykład na App Store kosztuje ona bodajże tam jednego dolara, więc to jest tak naprawdę To są śmieszne pieniądze jak na ilość zabawy, którą ta gra dostarcza, a przy okazji jest ona też od razu dostępna na pecetach. Możecie sobie ją ściągnąć, ale jednak no, ja tutaj obstawiam przy, przy swoim zdaniu tego, że granie w taką grę na komputerze jest trochę mija się z celem, a przy okazji kosztuje ona tam chyba z pięć dolarów właśnie w tej wersji pecetowej, no więc jak kto woli i jak kto lubi, a ja wam zdecydowanie polecam, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo dobra gra mobilna. No i trzymajcie się, do usłyszenia.